Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
No dzień dobry kochanemu Państwu. Mamy dzisiaj 22 grudnia. Imieniny obchodzą Beata, Dobrosułka, Dragomir. Drogomir obchodzi, Dragomir nie. Dziesława, Dziwisław, Flawian, Franciszka, Franciszka Ksawera, Gryzelda, Honorata i Schyrion, Judyta Ksawera, Luborat, Zenon i Zenona. Serdeczne, najserdeczniejsze życzenia imieninowe. Proszę Państwa, lata temu, było to pewnie lat temu 25, napisałem piosenkę dla Ali Bachledy, córuś, która tam śpiewała ją na różnych festiwalach i w tęczowym Music Boxie. Nie załamuj się. Ona nawet jest gdzieś do obejrzenia jeszcze w odmętach internetu. Natomiast dzisiejsza piosenka jest właściwie w wymowie bardzo, bardzo podobna. I chciałbym Państwa tym optymizmem zarazić. Bardzo proszę. Ma być jeszcze drożej, zapłacimy więcej, coraz częściej przyjdzie załamywać ręce. W tym ohydnym czasie pomysł się wyłania, jak uniknąć można stresu i załamywania. Rodaku, rusz tyłkiem, pobiegnij na siłkę, piorunem dosłownie nim zamknął siłownię. Wzmocnisz się, mój miły, o tym jest ten song, byś miał więcej siły do załamania rąk. Pancerfaustem w media, Pegasus w Giertycha, horror na granicy, słowem pełna kicha. Ale jest pociecha, co do słów tych skłania, że prócz rąk jest cała reszta do załamywania. Rodaku, rusz tyłkiem, pobiegnij na siłkę, piorunem dosłownie nim zamknął siłownię. Wzmocnisz się, mój miły, o tym jest ten song, byś miał więcej siły do załamania rąk. Dziś, kochani, z serca wam te słowa ślę, nawet bez siłowni nie załamujmy się. O nie!